W 2002 roku, kiedy ja zostałam dyrektorką, bezrobocie ciągle było bardzo wysokie, najwyższe w Europie, sięgało już 56%. Wyniki nauczania były najgorsze w Polsce. Nie było innej szkoły, która miałaby gorsze wyniki. To jest miejsce, w którym wiele lat temu przede wszystkim znajdowały się państwowe gospodarstwa rolne. Jednego dnia, jednym podpisem ministra, ludzie w 93% stracili pracę, czyli właściwie wszyscy. I był taki moment, kiedy mieliśmy do czynienia raz z wielkim bezrobociem, dwa z dużą migracją zarobkową i trzy z dziećmi, o które w zasadzie nikt już się nie troszczył i nie zabiegał. Nie zabiegał o ich edukację i nie zabiegał o to, żeby one zmieniły swoje życie. Pomyśleliśmy sobie, że jesteśmy jedynym miejscem, w którym możemy spowodować, że dokona się zwrot po prostu akcji, że dzieciom zacznie się chcieć, że uwierzą w to, że mogą stąd wyjechać, poszukać dobrego wykształcenia i przekuć to wykształcenie w poprawę swojego życia. Na tamten moment to wydawało się po prostu jakieś absurdalnie nierealne. Pomyśleliśmy sobie, że skoro dookoła są odrapane przystanki autobusowe, rozwalające się gospodarstwa rolne i zdewastowane drogi i chodniki, to szkoła powinna być miejscem, w którym jest ciepło, czysto i wszystko to, co dzieci otacza, pokazuje, jak można w godnych, porządnych warunkach wzrastać i rozwijać się. Dlatego też zaczęliśmy udamawiać naszą szkołę, stawiając na korytarzach stoły nakryte obrusami, stawiając kanapy, przygotowując miejsca do spokojnego odpoczynku. Są to takie właśnie znaki, takie symbole mówiące o tym, jesteście dla mnie ważni. Kiedy przejdziemy przez całą naszą szkołę, to te godne warunki pracy, godne miejsca do realizacji swoich pasji, marzeń, zadań codziennych znajdziemy w wielu różnych miejscach. Pomyślałam sobie, że trzeba ludziom oddać godność, trzeba zaufać im, że potrafią, że zrobią to najlepiej, jak tylko potrzeba i dać im odpowiedzialność za to, co robią. Zaczęły powstawać różne pracownie tematyczne. Od 2008 roku powstała pracownia kuchenna, powstała pracownia teatralna, powstała pracownia podróży, pracownia później w 2012 roku, pracownia do przedmiotów matematyczno-przyrodniczych, pracownia humanistyczna. Powstały też kolejne pracownie artystyczne, ale też i pracownie, które są mobilne, z którymi wychodzimy na zewnątrz, od robotyki po jakąś ekologię.
Zmienialiśmy i aranżowaliśmy przestrzeń szkolną po to, żeby ten projekt odbywał się w innych warunkach, ale też zaciekawiał dzieciaki, żeby one chciały w tym uczestniczyć, żeby czuły, że dzieje się coś nowego, coś wyjątkowego. Nam się to kapitalnie udawało. Niemniej jednak trzeba przyznać, że to była trudna praca, ponieważ czasami trzeba było zostać na weekend, całe grono, żeby przearanżować korytarz szkolny i zmienić go, pościągać wszystkie gazetki, wyczyścić wszystkie stare meble, postawić nowe szafy, podczepić pod sufit tony papieru, stworzyć jakiś wyjątkowy nastrój, żeby w momencie, kiedy przyjdą dzieci, był ten efekt wow. Jeśli chcemy, żeby dzieci się rozwijały wszechstronnie, powinniśmy dostosować jeszcze formy organizacyjne. I zaczęliśmy stosować tak jakby na trzy podziały pracę podczas zwykłych lekcji, kiedy są wszystkie elementy typowo szkolne, zadawanie prac domowych, sprawdzanie wiedzy, stawianie ocen. Potem też właśnie praca w pracowniach przy projektach, gdzie dzieci realizują projekt, realizują podstawy programowe, ale nie są w tym czasie ani oceniane, ani nic nie zadaje im się prac domowych. One po prostu tworzą, realizując projekty. I trzeci czas organizacyjny to czas pracy indywidualnej. Dziecko, które zaczyna naszą szkołę i kończy ją po iluś tam latach, pracuje minimum 1560 godzin w grupach mieszanych wiekowo, rozwiązując i pracując w różnych projektach. To kończy się tym, że te wszystkie umiejętności stają się zautomatyzowane, że każde dziecko miało szansę dotknąć tego i grać na przykład wszystkie role, jakie można grać w grupie społecznej. Po kilku latach okazało się, że wszystkie wskaźniki nam wzrosły. Nie skupiając się wprost na egzaminach, na tym, jak dziecko wypadnie w tym jednym, jedynym dniu, a skupiając się na tym, jakie będzie jego życie w przyszłości, okazało się, że i te wskaźniki, które są typowo szkolne, też nam mocno wzrosły. Ja zapraszam do tego, żeby każda szkoła, każde przedszkole, każde miejsce edukacyjne spróbowało dostosować to, co się w tym miejscu dzieje, do swoich własnych potrzeb. W dużym mieście inne potrzeby są w małych środowiskach, a jeszcze inne potrzeby, takie organizacyjne, finansowe, będą w różnych miejscach, inne nad morzem, inne gdzieś tam na Śląsku. Natomiast pamiętajmy o jednym. Potrzeby ludzkie Wszędzie są takie same. Wszędzie. Każdy z nas potrzebuje poczucia godności, potrzebuje zaufania, potrzebuje szacunku, miłości i bezpieczeństwa. I nawet jeśli się to wydaje jakieś proste, to to jest najważniejsze. Bez tego nie da się nic zrobić.